Cześć, siemaneczko. Siemaneczko, to ja Darwineq i witam was w pierwszym przeglądzie LEGO na tym kanale, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy! Widzowie, jestem zawiedziony, nie ma w sumie żadnych promocji, ale są bionikle podrobione, ale są bardzo ciekawe. Dobra widzowie, jestem w Auchan i są tutaj ciekawe sety z Ninjago, ale nic w specjalnych cenach. Są zestawy ze Star Wars i ogólnie trochę tego jest. Tutaj są też jakieś podróbeczki, ale nic co by było interesujące. Udało mi się zdobyć jeden zestaw i co y, smacznego, segment jedzeniowy. Okej, jestem już w domu i całkiem udany był ten pierwszy, powiedzmy, przegląd klocków. Udało mi się zdobyć jeden zestaw LEGO Ninjago w promocyjnej cenie w Pepco. No niestety nie udało mi się tam nic nagrać, tak samo jeszcze byłem w kilku innych sklepach jak Empik czy Smyk. No ale mówi się trudno, no nie udało się. Mm, I co, jest zestaw Sora Dragon Spinjitzu Spinner. Ym, nie złożę go raczej teraz, ale może kiedyś coś z nim nagram jeszcze na tym kanał. Chciałbym tylko powiedzieć, że nie mam pojęcia, kiedy pojawi się kolejny przegląd klocków. Na razie nie robię z tego żadnej regularnej serii, tylko teraz ten jeden odcinek zrobiłem i może w przyszłości jeszcze jakiś się pojawi. Więc to było na tyle na dziś w tym odcinku. Widzimy się, mam nadzieję, w następnych. Na razie, pa pa!